A i muszę do potrafi coś.
To, może, to jest fajne. Widzisz? Musisz, jak yy, głośność to jest, nie?
No.
Jak gdzieś na imprezach czy coś, jak się będzie pojawiać czerwone, to to trzeba zredukować.
O ja.
Bo będzie miał takie...
Ale tu już nie są.
Jest.
A mają jakiegoś medyka tutaj? Oni? Aha, to teraz klasa, nie trzeba.
Tu chyba nie ma takich rzeczy. <laughs>
Ja ci powiem, nam takie coś się właśnie przyda, jak mamy, wiesz, na, na, na czwartej lidze, że musimy te kamizelki, coś takiego, to takie, wiesz. Później na B-klasach sobie takie coś zrobimy, to sędziowie w ogóle będą rozwaleni, nie?
No, kurwa. Foto.
O, ładnie się.
Żuk.
Tak.
A wasz człowiek, nie?
A leśnictwo Babimo sponsorowałem bramki.
Jest tak łatwo miejsce na bramce. Zabrakło.
Zabrakło im kilka, znaczy no.
Zabrakło. Yy...
No Ryka, że tam stał.
No.
<laughs>
Ja pierdolę. Sobie klepie w polu karnym.
Nie no, no.
Ale to też rykoszet, nie?
No tak, no, huknął, nie?
No.
<laughs> Ale gryzą.
Co to? Czemu bramkarz? A bramkarz się cofał. <laughs>
Ja mu klaskać nie będę.
W osiemdziesiątym dziewiątym karny dla Liverpoolu. Ten debiutant. Bramkarz. Ale karny dla Sto... Czekaj.
Będzie.
Ja pierdolę.
Kurwa, co druga sytuacja to bramka dla, będzie dla nich? Czy będzie dwucyfrówka?
Karny dla Stołgu, nie?
A właśnie, ja się jutro weź listę startową na tego Bańdura, on do ciebie przyjdzie.
On nawet nie umie iść, no.
No.
Ja, <laughs> ładnie.